Ej, jak ja teraz wskoczę do Venta. <laughs> Chłop musi mieć takiego mocnego mindfucka. I okazuje się, że nie jestem jedynym cheaterem. W dzisiejszym odcinku po raz ostatni niestety będziemy trollować małe streamerki cheatami w Among Us. Jak widzicie, mam już przygotowane całe mod menu, no mamy tutaj tego troszeczkę, całkowicie nowe cheaty, widzowie. Żeby je odpalić i przygotować, no potrzebowałem kilku godzin tak naprawdę i w sumie robiłem to na tym chociażby filmie. Aczkolwiek mam totalnie zwyrolskie pomysły na dzisiaj, w sensie związane z cheatami i ze streamem. Nieważne. Na samym starcie oczywiście zostawcie łapę w górę, ze względu na to, że 20 tysięcy łap w górę pod tym materiałem to kolejny film tego typu. I powiecie, hej Filip, ale powiedziałeś, że to jest ostatni tego typu film. To znaczy ostatni prawdopodobnie na tych cheatach i na tej wersji gry i prawdopodobnie też na tych mapach, ze względu na to, że następne odcinki będą kręcone już na The Airship, czyli nowej mapie po aktualizacji. Tutaj macie dwóch ostatnich zwycięzców konkursu na klucze do Among Us, na takie otopety. Jeśli chcecie również zgarnąć, to wystarczy, że właśnie zostawcie łapę w górę, suba z dzwonem koniecznie. Na tym oraz na moim kanale Yoshi, ale szoty, ze względu na to, że tam niedługo będą w ogóle szoty z Among Us, bo gram sobie na streamach. No i w komentarzu napiszcie, czy czekacie na nową aktualizację, czyli możecie napisać tak, czekam, albo nie, no mam w dupie tego update'a. Dobra, słuchajcie, w tym momencie znajdujemy się już na Twitchu, no i powiem wam szczerze, że ja streamerki szukać nie muszę. Ze względu na to, że może kojarzycie taki odcinek, gdzie po prostu trollowałem streamerki rajdami oraz donatami i tam właśnie wyłapałem tą streamerkę. Tak się składa, że ostatnio graliśmy razem w Among Us z jej ekipą. Zapytała się mnie, hej Filip, czy przyszedłeś tutaj znowu cheatować? Na co ja odparłem, nie no wariacie, daj spokój. No i rzeczywiście nie cheatowałem, grając z nimi przez jakieś półtora godziny. Dlatego do tego odcinka musiałem się przygotować podwójnie, ze względu na to, że no musiałem pobrać te cheaty, przygotować i tak dalej. A po drugie to musiałem przygotować osobę, którą będziemy trollować pod takim względem, żeby po prostu wyzbyć wszelakich wątpliwości na temat mojej czystej gry. I wiecie, o co chodzi, widzowie, po prostu porobimy ją jak dzieciaka w tym momencie. Dobra widzowie, jak widzicie, jest już na żywo, więc zacznijmy zabawę w takim razie. Napiszmy na czacie hej. Jak widzicie widzowie, w tym momencie ma ona 3800 obserwujących. Ja już się z nią ugadałem na granko, jak widzicie tutaj na DM-ach na Instagramie. <laughs> Ona jeszcze nie wie, co się będzie działo. Dajmy jej subika na dobry początek, widzowie, odcinka.
Haha, suba kupiłeś? <laughs> Dziękuję, Yoshi.
Zaraz nie będzie taki ucieszona.
Dzięki, Ruro, za subika. Daj ciebie.
Ta, co mnie wyzywa. Dobra widzowie, pamiętajcie, że najlepszy serwer Discord Śmieszki Yoshiego. Nie zwracajcie uwagi na te żółte napisy tutaj. Wbijamy na jej Discorda. Zróbmy sobie push to talka standardowo, bo <laughs> żeby nie gadać do niej i do widzów naraz. Znaczy do was, widzowie, oczywiście. Siema.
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 Cześć.
Siema, ja widz. Kupiłem suba, mogę zagrać?
Siema.
Możesz.
Możesz.
Ja dzisiaj w pracy nie mogłam wejść na Discorda, bo miałam problem z internetem w telefonie i nie miałam totalnie co zrobić. Ani TikToki, ani na Twitcha, nic. Mówię, dobra, wejdę na tego YouTube'a i jeszcze go cały dzień oglądałam jakieś filmiki z kiedyś, z kiedyś.
O nie.
O Jezu, to potężny byłem wtedy człowiek. Teraz i tak widzowie piszą, że grubas.
Nie no, nie jesteś teraz gruby.
A mam zdjąć koszulkę?
No zdejmij, ja też zdejmę, a nie, bo ty wolisz tego.
Aha. Widzicie widzowie, wchodzicie, kupujecie suba u kogoś, robicie mu rajdy, wysyłacie donate'a. Coś takiego jeszcze. Tak jest widzowie właśnie, takie są baby. Nie no dziewczyny, super jesteście, pamiętajcie.
Chciałam powiedzieć, że ja się nie dziwię, że masz tak banie, bo
Kto pytał? Kto pytał? Nikt nie pytał, babo.
Wyśpania.
95% moich widzów to są twoi widzowie. I oni mnie tak ryją banie, że ja się nie dziwię, że wiesz.
Słuchaj, no tak jest, jak się jest boostowanym śmietkiem.
O ty
Jestem w tych
Dobra widzowie, słuchajcie, zróbmy z siebie niewidzialnego crewmate'a, odpalając tak naprawdę połączenie wallhacka i poruszanie się w wentach i skakiwanie do wentów, więc odpalmy sobie to wszystko. Ej, słuchajcie, robimy tak, jak będę impostorem, wychodzę z gry.
Nie wiem, czy zdążysz być impostorem, jak ci kosę w plecy walnę.
Oho, słuchajcie, z takimi ludźmi gramy, dlatego mamy przycisk revive, jak widzicie, więc zobaczymy, co chłop będzie gadał później. Dobra widzowie, szybko, szybko robimy, oni nie mają teraz... Oj. Kurde, minimapą se ruszam, widzowie. Słuchajcie, wykampimy tutaj typa, albo nie wiem, chłop za mną biegnie. Ja wywalam stąd. Ale <laughs> Co ja zrobiłem? Czemu mi task znika? Ja nie wiem, widzowie, ja się tymi cheatami sam wkopuję chyba. Privo. Siema, Privo. O! Oho. Co, jak to się stało? Dobra widzowie, słuchajcie, póki ja zostałem bardziej strollowany, to weźmy, wbijmy jej tutaj na live'a. Słuchajcie, dupnijmy rajda naszym Discordem wspaniałym. Zobaczymy, jaka będzie jej reakcja w ogóle na rajd.
Pozdro od Yoshiego. O!
Dobra widzowie, zasrajmy jej czat cały.
Yoshi jest toporny, on jest mocny. Ale jest dalej rurą, nie? I to się jakby nie zmieni.
Co za rura? Ale wy spam, widzowie, robicie.
Yoshi, a ty tak. O, coś tam na cudzych jedziesz, na cudzych, na moich widzach coś tam się promujesz, tak? Przed chwilą tak powiedziałeś coś tam, że o, najlepiej na cudzych coś tam. A teraz co mi robisz?
Rurajda ci dobrego serca robię.
Jak to cię ogarnąć, chłopie?
Graliście kiedyś na tym, na Flipskeldzie, czy nie?
Nie.
Kiedyś tylko chwilę grałem na tej pierwszej mapie.
Mogę odpalić Flipskelda? No. W sumie jak sobie graliście, to się zmutowałem, pozmieniałem datę na komputerze, bo to trzeba zmienić na Prima Aprilis i wtedy macie Flipskelda.
Aha, no tak.
Wow, i smart widzowie. Dobra widzowie, odpuśćmy sobie Satellite View, żebyśmy wszystko widzieli dosłownie. No nie, no jestem impostorem, ja nie chciałem być impostorem, widzowie.
O Boże.
Jestem leworęczny, on tak zawsze.
Dobra widzowie, jeden frag, robimy full murder. Wiemy dosłownie, gdzie są ci. Witam wszystkich tu serdecznie. Zgłaszam se ciało w magazynie, robi się niebezpiecznie. Co robimy?
No jest siódemka, no to można dalej skipnąć.
A to nie wiem.
Dobra, dwóch potencjalnych odpadło. W ogóle widzowie, mamy taki full control nad całą mapą w tym momencie, kiedy tego używam, że to jest totalna masakra. Okej, czyli teraz tak, mamy tutaj te dwie osoby, okej. 4, 3, 2, 1.
Nie, co?
Okej. Teraz... <laughs> To jest piękne, że ja wszystko widzę, widzowie. Dobra widzowie, zróbmy jej mindfucka takiego małego. Wyskoczę niewidzialny i ją zatłukę. Oho, Oliwia, wywalaj stąd. Dobra, lecę za nią. <laughs> Zobaczmy jej reakcję.
Wystraszyłam.
Dobra widzowie, teraz chcę, żeby Ruda mnie zabiła. Chcę, żeby ona mnie zabiła i żebym się wskrzesił. Trzymam sobie na przycisku revive palec.
Patrzcie, widzicie? Robię se taski jako niewidzialny chłop teraz, więc generalnie ona mi nie zagraża. Jakby wolę zostawić to na, wiecie, troszeczkę endgame, więc sobie teraz porobię po prostu taski jako niewidzialny człowiek. Siema, Nirol, co tam u ciebie? To jest niesamowite, że ci ludzie mnie nie widzą w ogóle. Ja sobie mogę, nie wiem, podejść tutaj, nie wiem, walnąć skana w ogóle i tak dalej. Zobaczmy, co ona gada w ogóle na tym streamie.
Mogę go walnąć, co ja robię?
Co to teraz robi, widzowie? Niech ona wyleci z tego. Czekajcie, ona jest teraz tutaj. Musimy wyskoczyć tak z wenta, żeby wejść jej trochę pod celownik, żebym tak powiedział. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie.
Oho.
Dobra, ja już wiem, co się dzieje. Kornelia, co ty robisz całą grę, powiedz mi? Nie wiem, tak stoisz sobie przy taskach, odchodzisz, nie wiem, po 2, po 3 sekundach, gdzie zazwyczaj robi się parę sekund. Ja generalnie widziałem zwłoki. Nie wiem, kto je zrobił, ale spoglądałem również, kto wchodzi do elektrikala. Podczas kiedy na przykład było powyłączane i tak dalej. Ja mam pytanie, Kornelia.
Ja
Dobrze, to ja wiem, widziałem, że lecisz odpalić, ale Kornelia, co ty odwalasz? Powiedz dla mnie. Komu łeb ukręciłaś, no?
Co ty robiłaś tam w środku elektryka tam u góry?
Ja ogólnie też gram na telefonie jakby coś, nie?
Oho.
Ty nie zauważyłaś reporta prawym palcem?
Nie.
Wołtujemy Kornelię, vote out. Vote out zrobiłem.
Przebiegłaś obok ciała bez reporta.
O nie, na Co?
Czemu? Co?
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 O nie, złą osobę kliknąłem. Co wy żeście odpieprzyli?
Na kogo byście zagłosowali?
Nie jesteście zesrani jacyś, powaliło was na łeb?
Akurat oglądałem odcinek Yoshi.
Ja mogę ci...
Nie, Yoshi jak cheatuje, to odpala wszystko i zabija wszystkich z kilometra, ale takiego czegoś nie widziałem.
Ale gościu, ja gram normalnie od... Ile gramy już? No nie wiem, z godziny, no ja siedzę na krześle, chilluję bombę, no ja nie wiem. Jesteście zesrani na łeb.
Co?
No hejka.
Ej, ale...
No hejka, Kornelia, czy możesz, nie wiem, ogarnąć dupę na przykład i dać na siebie zwołtować? Dziękuję. No i bardzo dobrze, dziękuję. Dobra, Biegnę za Rudą i się revive'nę.
Dobra.
Dobra, biegnę z nią, biegnę z nią. Co ona będzie gadać, co ona będzie gadać? Czemu ona mnie nie chce zabić teraz? Zabij mnie, Ruro! Ciekawe, jaka będzie jej reakcja, jak mnie zobaczy, jak po mapie biegnę. Czy ona mnie naprawdę nie widzi na tym live'ie?
On jest ludzikiem!
<laughs> Ona tylko ludzika mojego widzi. Kliknę report. I mam głośnik. Ona nie wie, co się stało. Ona nie... Ale co?
No zgłosiłeś ciałko.
Zgłosiłeś ciało.
Wariacie, ja nie żyję od 3 minut.
No i dobrze, zdychaj.
Dziękuję. Dobra, czekajcie, zwołtuję siebie.
Tak, skipuje się, czy co się dzieje?
Ej, ja nie zagłosowałem, co jest?
Yoshi, fajnie się bawisz, lubimy cię.
Ja nie żyję od 3 minut.
Jakbyś nie żył od 3 minut, to byśmy na ciebie nie zagłosowali. Nie ma tak. No to się wycisz.
O,
O.
Ciekawe czemu error. <laughs> Ciekawe.
Nie no, powiem wam widzowie szczerze, że myślałem, że będzie troszeczkę łatwiej. Ale wyszło kilka momentów dosyć spoko, wydaje mi się, że teraz jak walniemy donate'a, to już w ogóle będzie super. Dobra, wepal gumę, rudo rura, dzięki za gierkę, ale musisz przyznać, że super inteligentnie te haksy używałem. A wyślijmy jej, nie wiem, 150 zł, bo czemu by nie? Na kartę graficzną zbiera, to może dozbiera.
Kogo bardziej lubię?
Jak ona donate'a nie widzi! Jak ona donate'a nie widzi w ogóle!
Ja byłam na kamerach.
<laughs> Jak opluła! O nie! Jak donate'a takiego mocnego!
Ja byłam na kamerach, no.
Nie! O!
Dzięki, Yoshi, za donate'a. <laughs> Bo cheatujesz, a bo ciebie wywaliło przecież. Dobra, przecież tego... Ale z Discorda poszedłeś, to ty nie grasz już?
Nie, bo mnie wyzywają.
Nie, bo mnie wyzywają, a mnie też. Dobra, pal gumę? Nie palę gumy. Dawaj graj z nami jeszcze, a nie. Dwie gierki zagrałeś, mapę do góry nogami dałeś i co, i se idziesz? Powiedz mi, skoro cię zabiłam w tym adminie, dlaczego ty zgłosiłeś ciało? Swoje w dodatku. Możesz mi to wytłumaczyć?
Dobra, napiszę, że mogę zagrać.
Mogę zagrać. To...
Dobra, wbijmy tak. Smutno mi jest przez was.
Jak cię smutno.
Przeproście go,
Nie.
Przepraszam.
Ale Michaela Jacksona pięknego zrobił.
Przytulę się.
Ale nie no, bo wy cały czas gadacie, że ja cheater jestem. No niestety crewmate, niestety crewmate.
No i teraz można grać.
Teraz normalnie się biega.
Nie no, do dupy się biega.
Lubisz do dupy?
Tak.
Haha, no bo wiecie.
Ty się tam nie śmiej.
No bo wiecie.
Pomogę ci kupić coś długiego, różowego.
Mam już.
Masz?
No to pokaż. Ciekawostki o Yoshi.
Ciekawostka numer 1 jest taka, że panek zabił i self-reporta zrobił na przykład.
Nie, to dziwo nie ja zabiłem.
Dobra, no to jak nie ty, to kto?
Ciało jest na wejściu do nawigacji na tunelu, co nie?
To może być Nirol.
No.
Po środku.
Ja widziałam Nirola w nawigacji.
I ja tam nie byłem? Nie wiem, co ty mówisz w ogóle, opowiadasz.
Dobra, no to panek, później Nirol. Dobra.
Proszę.
Głosuj na panka i na Nirola później.
Na pan.
Czemu na mnie teraz?
Czemu odbiegałeś od ciała?
Ponieważ chciałem zobaczyć, czy ktoś nie jest Czy ktoś jest dzięki, super gra, naprawdę super
Dobra, już, koniec.
Co się tak cieszysz?
jesteście, naprawdę dzięki.
Że nie wyleciałem.
Dzięki, super jesteście.
Wylecisz zaraz i tak.
Ale to nie ja.
Miło się
No,
To nie ja.
Dobra, Nirol, ja już kampię na przycisku. Aha, dobra, widzowie. <laughs> Nirol. Ej, jak ja teraz wskoczę do Wenta. Chłop musi mieć takiego mocnego mindfucka. Nie, jakie to było chamskie, Boże.
Yoshi wentował na moich oczach, serio. Nie, nie kłamię. Wentował Yoshi na moich oczach. To jest serio prawa.
Tak. <laughs> Na twojej dupie.
Serio. No serio! Wentowałeś na moich oczach. Widziałem to.
Stary, jak ja mogłem wentować na twoich oczach, jak ty jesteś pieprzonym impostorem i biegasz za mną całą gierkę?
Yoshi! No to...
Powiedziałem, no dobra, słuchajcie, przy przycisku kampie.
Yoshi!
Chłop siedział i biegł za mną całą rundę, czajcie?
Nie! Yoshi!
O, dobry plan.
Yoshi! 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 Yoshi!
Yoshi Nirol, według mnie.
Yoshi! Yoshi!
Stary, jakim cudem ty widziałeś, że ja do wenta wskakuję?
Naprawdę Panek
Yoshi, ja tu już
Ale właśnie
byłeś
Ej,
jest
impostorem.
bo nie wiem, czy
impostorem.
ale no był
czy nie.
Mówiłem.
impostorem.
<laughs> Nie wierzę.
<laughs> Hop!
Pierdziele.
Jezu, to jest takie zabawne dla mnie, widzowie. Jak ja bym ją teraz zwołtował. Serio, Kornelia?
Yoshi, co się wydarzyło w reaktorze?
Stoję sobie, a ty z wenta wyskakujesz.
Ja? Tak? Ja sobie robię Simona, odchodzę i nagle ty przychodzisz do mnie.
Jak Simona robisz? W 2 sekundy?
Nie, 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 ja tam nie byłam 2 sekund.
No nie no, wariacie, co ty gadasz w ogóle?
Ja byłam tam o wiele więcej.
Powiedzieć wam coś?
Tak, super.
No.
No, mów, mów.
Jeżeli jest jeden impostor, to może po prostu to skipnijmy, bo to jest sytuacja patowa, słowo przeciwko słowu.
Tak, to jest bardzo dobry pomysł. Kornelia, zgadzasz się ze mną?
No ale Yoshi przy mnie do wenta wskoczył.
Dobrze, no to skipujemy, jak już ustaliliśmy.
A Yoshi mówi, że to skoczyłaś, słowo przeciwko słowu.
Nie no, ja żartowałem, to nie była Kornelia. Ja do Kornelii na priv napisałem: siema Kornelia, Zbejtujemy wszystkich, ona mówi, proste, że tak,
Tak, tak.
Dogadamy się, nie wydasz.
proste, że tak. Jak super jest, co nie, że sobie biegamy dalej, jest fajnie.
No, super.
Nie no, Kornelia, ale to nie byłem ja, co nie? Ani ty.
Nie, nie, nie.
Ale słodkie, rodzinne zdjęcie robimy.
No dawaj.
Dobra, Kornelia, chodź tutaj, na raz klikamy spację. Raz, dwa, trzy,
Ale co?
Nie gra.
spacja. Kurde.
<laughs>
Ja bym Rudą zbejtował, żeby zobaczyła, jak do wenta wskakuje. Dobra, Ruda jest tam, więc biegnę do niej.
To jaką imbę robimy? Dogadamy się?
Dobra,
Panek skakał do...
Dogadamy się?
Panek skakał do wenta, widziałem.
Okej, dzięki, dobra, to ja.
Odwrotna psychologia, to nie jest on, nie głosujmy na niego.
Panek skakał do Wenta i uciekł z security.
Potwierdzam.
Czemu Yoshi chodzi?
Wsad sobie naciskam, patrz, czekaj, patrz.
Czemu ja sobie naciskam i nic i nie widzę siebie?
Naciśnij sobie menu.
Ej, Niro wychodził z Wenta.
Dobra, nieważne. O, widzisz?
Ja?
Niebieski. Ej, niebieski, niebieski, wytyfy.
Czemu bardzo? Ja byłem...
Chłop też na cheatach, widzowie.
Ja
Okazuje się, że nie jestem jedynym cheaterem.
Niro.
Blaki, chodź, kleję go, wokół stolika sobie pobiegamy, chodź.
Ale to jest Niro.
Dobra,
Skoczył z Wenta.
No, to jest Nirol.
To nie ja, no Jezus Mario, tańczyłem sobie wokół stołu i nagle chłop mówi z dupy Niro.
Dobra.
I oczywiście wszyscy głosują na mnie.
Jak ja tą grę zniszczyłem, masakra.
Medbayu to ja kurde śmieci robiłem, nie...
Nirol, co ty gadasz w ogóle?
W Medbayu nie ma śmieci.
Dobra, Blaki, głosuj.
Jak nie ma? Nie wiem.
W ogóle widzowie, korzystając z okazji tego, że w sumie no nic się dzieje, pamiętajcie, że na smtastore.pl niedługo będzie drop nowych itemów. Naprawdę będą mega fajne rzeczy. Na przykład będziecie mogli pominąć sobie taką bluzę, fituję do kryształków. Niedługo dropik, wszystko będzie limitowane. Dlatego pamiętajcie smtastore.pl i wszystkie linki do social mediów w opisie. <laughs> Ja muszę z jakiegoś wenta wyskoczyć znowu na ich oczach. O, dobra, jest Blaki. Co ona gada w ogóle?
Halo, wracaj.
Halo, wracaj, dobra, to wracam. Siema.
O, widzę go.
Co się działo przed chwilą?
Tutaj panek, kurde, w Medbayu zabił gościa czerwonego.
Ale to się tam widziałem Blackiego, jak wszedł do Medbaya.
Ale Blaki nie, Blaki jest czysty, Ruda też jest czysta, Kornelia też.
Poszedłem sobie na weaponsy.
No,
Ej, już, o.
<laughs> Uwielbiam tę grę. Czterech impostorów.
Ej, wytyfy, ale że kamery się już świecą?
Aha. Ej, co?
Jest.
Ej, ja chodzę.
Na kamerach siedzi.
Ja nie mogę.
Ty też to widzisz? Ja już myślałam, że to ze mną jest coś nie tak.
Ale tańczy normalnie. O, Yoshi wreszcie ćwiczy na bieżni.
Nie no, ale żeby zabijać, jak ja się skanuję. Żałosne zachowanie. I to jeszcze rudą. Kornelia, kto zabił? Powiedz mi.
Blaki. Mogę się założyć, że to był Blaki.
Blaki zabił.
Się zgasło światło, patrzyliśmy tutaj, jak Yoshi ładnie tańczy, przychodzi Blaki i nagle Nie żyje.
To prawda. Tańczyłem Billie Jean na bieżni.
I teraz Yoshi, wytłumacz, dlaczego ty mogłeś wentować.
Bo byłem impostorem. Żałosne jest, że właśnie nawet mnie podejrzewaliście o takie coś. Ej!
Wypadł ze statku człowiek za burtą!
Ej, <laughs> Musicie mi pomóc, halo. Jako że jestem Mesjaszem, chciałbym was pogłaskać po głowie, ale niestety nie mam rąk. Udaję się na spoczynek. Żegnajcie. Pan z wami, moje drogie dzieci. Żegnajcie, udaję się na spoczynek. Dobra widzowie, dziękuję za obejrzenie. Twitch TV /Yoshi. Tutaj macie Twitter, tutaj macie Instagram. Wbijajcie na Instagrama, bo aktywność spadła trochę. Fajnie było, jakbyście wbili i polajkowali wszystkie zdjęcia. Ej, tutaj macie kanał z shotami. To sobie możecie zasubskrybować, bo fajnie by było, jakbyście oglądali tam filmy. Wiecie, o co chodzi. Nara!